Pożar elektrowni atomowej. Częściowo wstrzymano pracę Korea Południowa. Pożar w elektrowni atomowej. Wybuchł we wzbudzaczu turbiny. Z powodu pożaru, do którego doszło w sobotę, wstrzymano pracę jednej turbiny w elektrowni atomowej na południowo-wschodnim wybrzeżu kraju, poinformowała agencja Yonhap. Nie było doniesień o ofiarach lub wycieku promieniowania. Pożar wybuchł w reaktorze Shin-Kori 4 w Ulsan, około 400 km na południowy wschód od Seulu, o 9:28 rano i, według państwowej firmy Korea Hydro and Nuclear Power, został ugaszony w ciągu godziny. Władze podejrzewają, że pożar wybuchł we wzbudzaczu turbiny. W niedzielę Komisja Bezpieczeństwa Jądrowego powiedziała, że wyśle swoich śledczych, aby ustalić dokładną przyczynę pożaru. NSSC oświadczyła, że wyśle swoich śledczych do elektrowni, aby ustalić dokładną przyczynę pożaru. Nie było doniesień o ofiarach ani wycieku promieniowania, a tło promieniowania wokół elektrowni nie przekracza wymaganego poziomu. Reaktor o mocy 1,4 milionów kilowatów rozpoczął pracę w 2019 roku.